Jak się do niego przychodzi w odstępach na przykład miesięcznych, to bardzo wyraźnie widać, czy kilkutygodniowych. Ma inny koloryt, inny zapach, co innego kwitnie, co innego śpiewa, inna roślinność się pojawia.
Dzień dobry. Jesteśmy w Forcie Tonie, gdzie znajduje się obecnie główna siedziba Muzeum Twierdzy Kraków. Ja mam na imię Łucja i postaram się pokazać Państwu dzisiaj to wyjątkowe miejsce.
Wysolenia, wilgoć to jest przypisane do fortu i z tym nawet nie ma sensu walczyć. Fort taki jest. Co do fosy jest jeszcze jedna kwestia. Fosa była połączona, była w zasiekach z drutu kolczastego.
To jeden ze 120 zachowanych obiektów wojskowych austriackiej Twierdzy Kraków. Ten fort miał bronić zachodniego odcinka Twierdzy Kraków i ważnych komunikacyjnych traktów, między innymi traktu wiodącego w kierunku Olkusza.
Oni te kraty pocięli, to prawdopodobnie jest z okiennic ten element, a reszta to już jest wolna twórczość.
Powstał w 1879 roku jako dzieło prowizoryczne, półstałe, w drugiej fazie wznoszenia Twierdzy Kraków. Początkowo był to po prostu ziemno-drewniany szaniec. Dopiero po kilku latach przebudowano go w artyleryjski fort jednowałowy o narysie pięcioboku.
To była wybieżnia z koszar dla wojska.
Czyli jakby to było z tej pierwszej fazy budowy, nie?
To jest z pierwszej fazy budowy i nawet ten brudnik jest oryginalny wymalowania ścian i dzięki temu tam się zachował piękny bruk.
Tak. Okej. Przez długie lata istnienia fortu strzegły go aż 4 armie. Przetrwał różne zawieruchy dziejowe, 2 wojny światowe, zimną wojnę. I nadal, jak to się mówi, jest w służbie, ponieważ znajduje się tutaj siedziba Muzeum Twierdzy Kraków.
I to razem powodowało, że pocisk, który tu wybuchał, na tym tracił impet. To wszystko jest nitowane, to wszystko jest robione w technologii historycznej.
Jest absolutnie wyjątkowy. Jako jedyny tego rodzaju obiekt z całej Twierdzy Kraków zachował większość swojego oryginalnego wyposażenia pancernego. Wysuwalne wieże artyleryjskie, oryginalne bramy, kraty, wieszaki.
To jest dotyk historii. Nie należy ruszać autentyku. Zachowały się te 2,5 w toniach.
Muzeum Twierdzy Kraków organizuje wycieczki, podczas których można zobaczyć unikalne wyposażenie twierdzy.
I potrafi wchodzić woda. I teraz jakby mamy pęknięcie i go zakleimy nawet współczesnymi metodami, to ja już z doświadczenia mogę zagwarantować, że lepiej mieć ustalone takie. Turysta wie, dlaczego kapie.
Dziś fort wygląda trochę jak angielski park i można odnieść takie wrażenie, że władzę nad nim w pewnym sensie przejmują rośliny i zwierzęta.